Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, mamy czas już taki, że trzeba zacząć wysiewać kwiaty jednoroczne. Ja dzisiaj mam w planach wysiewać cynie. Uwielbiam cynie. To są takie kwiaty, które nasze babcie miały na rabatach i które teraz w ogóle nie tylko mamy takie właśnie odmiany jak te babcinne, jakieś pojedyncze, tylko przepiękne kolory. Queen of the Lime, te wszystkie Lime Red, zobaczcie, jak one wyglądają, przepiękne. Mają takie dookoła, takie pompony duże, do góry jaśniejsze. Wszystkie mogliście oglądać na zeszłorocznych filmikach, na mojej rabacie dookoła domu właśnie były te cynie, przepięknie wyglądają. Warto, żebyśmy wprowadzili je do swoich ogrodów. Głównie też dlatego, że cynie to są takie kwiaty, które są bardzo mało wymagające. Będą dobrze rosły zarówno na takich lekkich ziemiach, gdzie prawie nic nie chce rosnąć, będą mniejsze, ale będą kwitły, ale też przepięknie rosną na takich bardziej bogatych, bardziej wilgotnych glebach, gdzie wtedy rosną większe i tak obficie kwitnące. Tu i tu będą wschodziły świetnie, w gruncie nawet wysiane, ale jeżeli zrobicie sobie rozsadę, to będą szybciej i na pewno nie zjedzą ich ślimaki. Jednak gdzieś tam na początku kwietnia można sobie wysiewać cynie w ogrodzie prosto do gruntu, ale ja tego nigdy nie praktykuję, bo za każdym razem, gdy wysiewałam właśnie sobie cynie bezpośrednio do ziemi, to albo o nich zapomniałam, albo zjadały je ślimaki. I teraz tak, słuchajcie, wybrałam sobie takie doniczki, które są o rozmiarze chyba 60 milimetrów. I ponieważ nie mam czasu później tego pikować, to od razu wysieję po jednym nasionku do każdej doniczki. No dobra, po dwa, bo w razie jakby mi nie wzeszło, bo te nasiona mam już drugi rok i w razie jakby nie wzeszło, to jedno może <laughs> wzejdzie. W każdym razie możecie wysiewać rzutowo i jak zaczną wschodzić, pokażą się liście właściwe, czyli te kolejne niż które się pokazują na roślinkach, to musicie je przesadzić każdą roślinę do osobnej doniczki, bo cynie nie pikujemy kępkami, tylko pojedynczymi roślinkami. Wysieję sobie te najpierw.
<laughs> Chyba jakiś żart. Puste. Wysypały mi się gdzieś nasionka. Pewnie tutaj przed chwileczką. Dobra. Tu mamy. Bo tutaj jesteśmy na działce ROD, gdzie chcę, żeby tutaj też były te cynie. W ogrodzie przydomowym w zeszłym roku widzieliście, że miałam bardzo dużo cyni na rabatach. Tak wyglądają nasionka cyni. I pokazywałam Wam na koniec sezonu, jak pozyskiwać nasionka, że właśnie jak mamy te pompony całe, to jak się zasuszy na roślinie, to bierzemy sobie taki płatek suchy i wyciągamy i na końcu jest właśnie to nasionko. I to nasionko sobie odłamujemy i przechowujemy do wyschnięcia. Cynie, jak będziecie w gruncie wysiewać, to wysiewajcie na głębokość 1 cm i tak samo robimy tutaj właśnie w ziemi do wysiewu. Ja mam ziemię do wysiewu nasion, taką jaką używam do wysiewania pomidorów, papryki, taką ogrodową i po jednym właśnie tutaj nasionku będę dawać do każdej. Jak mi nie wzejdzie, to trudno. Najwyżej sobie później dosieję. Cynia powinna wschodzić do 10 dni. Więc jak po 10 dniach gdzieś mi się w jakiejś doniczce coś nie pokaże, to od razu sobie wezmę i wysieję następne nasionka. Zrobię sobie pół paletki właśnie tej kolorowej i pół białej. Zaplanowałam sobie, że właśnie na rabacie będzie takie miejsce cyniowe, a w ogóle na cyniach siada tyle motyli. W zeszłym roku, nie mam nadzieję, że tutaj wrzucimy tą przebitkę, jak na cyniach było tak bardzo dużo motyli. I one właśnie wszystkie przylatują sobie po południu, jak już zaczyna tak się pojawiać taki lekki zachód słońca, już tak temperatura się obniża i tak po prostu przyciągają tych motyli bardzo dużo i też nad ranem, że jak lubicie sobie i macie czas w weekendy rano wstać i wziąć sobie fotel czy tam leżak i postawić koło rabat i sobie pić tak rano kawkę i podziwiać, co tam rośnie na rabatach, to werbena patagońska i cynie ściągają bardzo dużo motyli od rana i jest na nich też bardzo dużo trzmieli, także warto chociażby dlatego je uprawiać, żeby ściągać te pożyteczne owady do swojego ogródka. Dlatego tutaj też wysieję tą białą. Jak widzicie, kolory nie mają znaczenia, nasionka wyglądają wszystkie tak samo. I też po jednym nasionku do każdej doniczki. I teraz tak, jeżeli macie tunele, szklarnie, inspekty, to o tym czasie lepiej już zostawić to właśnie w nich, a jeżeli do dyspozycji macie tylko parapety, to też możecie sobie zrobić rozsady cyni, ale obowiązkowo jak wzejdą, to musicie codziennie wynosić na balkon albo taras w ciągu dnia, żeby na parapetach takich nagrzanych słonecznych za bardzo nam się nie wygrzewały, nie przegrzewały, bo będą się wyciągać.
I na noc chowamy do środka, bo nie są mrozoodporne, a w ciągu dnia lepiej, żeby się właśnie hartowały na zewnątrz, żeby sobie takie spokojnie rosły. Najlepiej to mieć, jak nie macie szklarni, jakiś inspekt zbudowany, taki metr na metr chociaż, żeby właśnie tam ta temperatura nocą była bardziej przetrzymywana. I tutaj taką tackę kładę sobie właśnie tutaj już na regale. Nie wiem, czy pamiętacie ten regał, bo chyba już z 2 lata go nie pokazywałam, a wciąż jest. Tu na dole widzicie dalię. Już przywieźliśmy z piwnic, które właśnie są zimowane w tych wiórach, tak jak w poprzednich latach. I teraz będą porozsadzane w doniczkach takich 5-litrowych, żeby już je pędzić, żeby były co najmniej 2 tygodnie wcześniej kwitnące na rabatach niż te, które karpy wsadzę bezpośrednio do ziemi. A tutaj też tacka z różnymi wschodami już. Możecie podejść bliżej. Tak testowo też jest wysiany szpinak malabarski tutaj. Szpinak malabarski nie jest rośliną mrozoodporną, ale żeby wschodził, potrzebuje stratyfikacji, czyli wychłodzenia. W domu widzieliście na jakimś filmiku, że pokazywałam wam, że wysiałam sobie szpinak na parapetach i tylko 2 sadzonki mi wzeszły. I nie jestem pewna właśnie, czy stratyfikowałam, czy nie. Dlatego tutaj też jeszcze dodatkowe mi naprawdę na 5-osobową rodzinę 2 sadzonki szpinaku wystarczają i więcej nie trzeba, bo on rośnie nawet, słuchajcie, do 3 metrów wysokości i ma bardzo dużo liści, ale pamiętajcie, że nie jest mrozoodporny. Tutaj dosiewałam różne kosmosy, jeżówki, rudbekie. Tu widzicie, dmuszek zaczyna już wschodzić. Dmuszka sobie później, jak już podrośnie, troszeczkę wyższy będzie, to podzielę na 2 kępki i będą takie 2 kępki już rozsadzone w ogródku. Tutaj też inne cynie, tu wschodzi cynia taka zielona, już widać ją i tutaj jeszcze niestety innych wschodów nie ma. Także słuchajcie, no, wysiewamy kwiaty jednoroczne. Co macie ochotę wysiać, to już teraz. Najlepiej właśnie trzymać w tunelach, tak jak ja. Jak są jakieś większe mrozy, to nakrywamy to wszystko białą włókniną. Jak nie ma mrozów, nie ma potrzeby. Podlewamy to tak, żeby ziemia była wilgotna, nie może być bardzo sucha, nie może też być zbyt mocno przemoczona. I dopiero w drugiej połowie maja sadzimy do gleby w ogrodzie, bo rośliny jednoroczne nie są zazwyczaj mrozoodporne, więc takie spadki temperatur, które jeszcze mogą się pojawić na początku maja, mogą po prostu wam zniszczyć te roślinki. No to co? <laughs> To będziemy czekać teraz. Słyszymy, że rośnie. Już nie mogę się doczekać, kiedy zrobimy pierwsze bukiety i będziemy chodzić po ogródku i wąchać i podziwiać z kawką. <laughs> Teraz nie pamiętam, po której stronie były jasne, a po której ciemne. No, także trzeba oznaczać. Wpiszę po prostu cynie, 2 odmiany.